Niechcący się wyłączyłam, ale już jestem. Trochę seplenię, bo nie chcę sobie mówić prawdziwym głosem, bo nie wiem. I tego auta nie mam. Mama, i co teraz? Nie ma gonitwy trzeciej.
Jest.
Nie ma. Nie chce mi się nagrywać. Mama, będziesz nagrywać ten telewizorek?
Nie, nie, już mi się...
Mnie bolą ręce. Aha. Mama ma to gdzieś, ja nie chcę nagrywać. Tu się prezentują. Nie mogę znaleźć siódemki, ale później znajdę, jeśli już tu będą. No mi by było smutno, gdyby konie przegrały, ten mój ulubiony. Za trzy minuty. No, nie, za minuty, gamonie. Trzy minuty. A, to będzie trwać trzy minuty. Dobra. Sorry, że tak ruszam ręką, po prostu mi się nudzi. Nie można liczyć tak. E, to Oskar Mon. Jeden, mama, jeden facet się nazywa Oskar Mon. Man chyba, albo Mon. Patrzcie, tu jest takie coś. Bomba atomowa. Mama, ta bomba atomowa to będzie... A nie atomowa. Tylko bomba ta będzie tak wystrzelać i dają nową potem na dach?
Nie wiem, zobacz, do boksu wchodzą.
To co jest sprawdź? A to mówię na to kojo. Przepraszam, że tak ruszam. Nie chcę mi się. Ja ci konie... Mama, sprawdzaj, czy, czy nie ma tej bomby. Sprawdzaj na tą bombę. Patrz na tą bombę.
Bomba w dół.
Patrzcie, po... Dobra. Dawać, bomba, dawaj. Wystrzelaj w górę. Jeśli coś nie widzicie, to przepraszam was. Jest. Dobra. Konie już? Już?
Tam masz do rzeki.
Konie już. Oj, sorry, nie wiem, gdzie nagrywam.
Tam masz do rzeki. Tam.
Konie sobie chodzą. Do koi. Już ustawiłem się do koi akurat chyba.
Nie, nie widać go, bo to nie jest za...
Mama, będziesz sprawdzać, czy bomba jest wy, y, już wyatomowała? W górę?
No zaraz ci powiem, jeszcze nie.
Już do koi wracają boksów. Inaczej. Koje to boksy, a boksy to koje.
Proszę Państwa, rozpoczęło się przygotowanie do gonitwy trzeciej. Bieg dla dwuletnich i koni drugiej grupy, które jeszcze nie uczestniczyły w wyścigach.
Ej, bomba jest coraz większa.
Nie, ona będzie w dół leciała.
Przed ogier Assemble the Army podstawą Sara Krakower podchodzi Don Laurencio pod słoikiem Bordeaux.
Bomba? Nie. W górę muszę, bo w dół nie da rady. Konie idą do boksów, a ja bardzo... Jeśli oni krzyczą, mama, oni... Ta bomba nie wystartuje, to oni mówią start.
Mhm.
Weszła również klacz Great Moment i Thomas Bertus Burbeck.
Aha. Bo ja słyszałam start wcześniej. Dlatego tak.
Tam jeszcze musi pracownik wyciągnąć linkę.
O Jezu. Samochodzik dzieci.
Podchodzi Lord Bridgerton. To już jest numer pięć.
Ała.
Lord Bridgerton, oczywiście ogier, siodło Katyna Wysockiego zawodnika.
No. No mnie się nie chce nagrywać, dlatego ja nagrywam i potem to stawię. Przepraszam. Znaczy, przepraszam was, że tak krzywo.
Na razie to idzie dość sprawnie, chociaż te konie jeszcze przecież nie biegały.
O, dobra, tor służewiec jest tam. Aha, nie widać go. Znaczy, ja dosięgam do toru służewiec.
Ale wszystkie trenowały, wchodzenie do maszyny jest nieźle.
Tor służewiec.
Podchodzi Wiktoria Grande.
Dziewczynka jakaś jest, więc ja muszę się przesunąć, bo dziewczynki młodsi mają pierwszeństwo, dlatego przesuwam się.
Wiktoria Linia Koniuszka w siodle, to jest już numer
Albo nie wiem, inaczej.
Wiktoria Grande.
Wiktoria Granda. Mama, pokaż gniotka, pokaż gniotka. Ten gniotek.
Wniosła troszeczkę kochankę. Dystans tego biegu, przypomnę, tysiąc dwieście metrów.
Jak zwykle to coś wam nagram fajniejszego. Znaczy nie, wszystko jest fajne tu.
Dystans krótki. Start jest niezmiernie ważny.
No niedługo wam w trzy, cztery starczy. Nie, jeszcze dwa konie jak zwykle muszą się ustawić, bo nie mają... Bo mi się nudzi. Bo bajeczki dla nich są lepsze.
Mamy Wiktorię Grande w maszynie.
No ludzie, szybciej się ustawiajcie.
Jeszcze robi wniosek poprawki, podchodzi Izera.
Bo ja nie będę tu. Mama, sprawdzę, czy bomba jest.
Izera i Moja prośba.
Ale cały czas patrz. Bo konie się ustawiają.
To już jest numer siedem.
Numer siedem, dawać!
Ja stawiam pięć, trzy. Osiem.
O Jezus, myślałam, że to już zaczęło. A ty gdzie ty?
Izera weszła. Jeszcze dwa konie, Oskar Mon i Chestnut Symphony.
Nie ty, tylko inni. Proszę nie robić tak.
Oskar Mon pod sędziarem Babajewo.
Jeśli ktoś to robi obok, a nie, nikt tego nie robi, to dzieci inne.
Panowie, jesteś w maszynie, jeszcze tylko klacz Chestnut Symphony pod Konradem Mazurem.
Tak bardziej, tak bardziej. Bo tu nikt tak nie robi. Przynajmniej kultura każdy.
Czyli numer dziewięć.
Bomba dawać. Nie widzę bomby. Przepraszam, ale...
Mamy wszystkie konie Jeszcze moment, jeszcze kanwa Wiktoria Błęd jest niespokojna. I konie ruszyły.
Już, Marzena, ale jeszcze Gondaja.
Dobrze przywieźliśmy tutaj Asante Army, natomiast po siódme Czesław Symphony i galopuje za
Brawo.
Ojej, ostatnia, co to za ostatnia?
ostatnią. Ale już na froncie Laurencio, blisko niego Great Diamond.
Nie wiem. Ta ruda jest ostatnio.
Laurencio, Great Diamond na trzeciej pozycji galopuje Oskar Moon, na czwartą Asante Army.
Mamo, bo ja zapomniałam, jak wygląda siódemka.
Ja też.
Za czwartką na razie Czesław Symphony.
Piątka, trójka, ósemka.
Nie no, bo mogłam patrzeć na ludzi.
Pół zakrętu, no pierwsza jest w tej chwili zdecydowanie Great Diamond.
Patrzy.
Nie, bo trzy.
Blisko niej są dwa konie.
A dokąd konie muszą?
To jest
One będą... One gdzie są?
Izera i jest tam również bardzo blisko Oskar Moon.
Aha. Konie już zaraz tu będą, ale to nie wygrana.
Na prostą wyprowadza Great Diamond przy kanocie Laurencio. Te dwa konie już się rozpędza przy kanocie doskonale Sound Army, ale prowadzi mocno zdecydowanie Great Diamond.
Kiedy będziemy... Gdzie jest meta? Jak się drzeć? No nie drzeć się, błagaju.
Great Diamond dominującą tak. W tej chwili szyję tutaj myli doskonale
Co to, czwórka, tak?
Nie wiem, mnie to nie obchodzi.
konie.
Czwóreczka ma.
Nie widzę, jestem ślepa, mama.
Czekaj, czekaj. O, nie nasze. Czwórka.
Siód...
Jedynka.
Siódemka, siódemka, siódemka! Dawać!
O, moja trójka, zobacz. Nie, piątka, piątka.
Siódemka jest pierwsza?
Piątka.
<laughs> Siódemka, dawaj! E, mama...
Dobrze, że nie grałam.
Siódemka, siódemka, dawaj! Mówiłam, że siódemka wygra i wygra.
Czwórka wygrała.
Ósemka, dawaj! A na ósemkę też głosowałaś?
Ja na czwórkę nie, w ogóle. W ogóle nie.
Na ósemkę głosowałaś! Na ósemkę!
Ale czwórka chyba wygrała.
Ale patrz, czwórka jest.
Czekaj, zaraz zobaczymy.
Czwórka, dawaj!
Czwórka wygrała. Czwórka, jedynka.
Aha. Brawo.
Czy siódemka? Siódemka.
Siódemka!
Twoja?
Tak? No głosowałam na siódemkę i czwórkę, mówiłam ci to. Dawać. Zaraz wam stawi, stawię, tylko... No konie są biedne akurat.
To która wygrała? Czwórka i siódemka.
Tak.
A ty obstawiałaś siódemkę?
Czwórka i siódemka. <laughs> Mam większego farta, bo to jest drugi mój, moja wygrana. Ja wiem, że to jest moja druga wygrana, bo ja nie jestem taka wścibska.
Dobra, to co, ostatnia już masz, no.
Nie jestem na wszystkich.
Dobra, to ja tutaj zostanę na tej ławce, a ty tam
Ja nagram wam i wyślę, bo ja... Aha, Maja jest fajnie. Dobra. Mam moją koleżankę z jej Gosi klasy. Szary! Dobra, zaraz wam nagram. Bo konie tam idą, a ja nie chcę tak. To jest trójka.
No ludzie. Dziewiątka i takie tam. Mi się podoba jedynka. Głosuję na jedynkę i... Jedynka! Jedynka. Jedynka, bo ma bardzo... Siódemka też. Nie, ja mówię na jedynka, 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 jedynka. Jedynka ma piękne coś. I wszystkie mają konie. Dobra, nie wiem. Dobra.
Ósemka jest trzecia.
Brawo, koniki.
Ósemka na górę, pięć na ósemkę.
I siadło się. I wrzucam wam na ra.